Cześć ciekawscy! Słyszeliście już dobre nowiny? Sia została babcią i to podwójną. Artystka całkiem niedawno poinformowała fanów, że została mamą, więc jak to możliwe, że już doczekała się wnucząt? Co za wizerunkiem scenicznym ukrywa niezwykle popularna piosenkarka? Zastanawialiście się, dlaczego woli zakrywać twarz niż ją pokazywać? I z jakimi problemami i tragediami musiała się zmierzyć? Wiecie, dla kogo pisała piosenki, które stawały się wielkimi hitami jeszcze zanim świat usłyszał o niej samej? Zostańcie z nami do końca, bo historia Sii jest tak niezwykła, że koniecznie musicie ją usłyszeć. A gdy już to zrobicie, powiedzcie nam, czy znacie bardziej intrygujący życiorys ze świata muzyki. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Hity czterdziestosześcioletniej D C obecnie znają chyba wszyscy. Jednak jej droga na muzyczne szczyty była naprawdę długa, kręta i przepełniona wieloma problemami i osobistymi dramatami, które odcisnęły na niej piętno na długie lata. Kluczem do zrozumienia tekstów jej piosenek, teledysków, przepełnionych emocjami i często pełnych dramaturgii, decyzji związanych z karierą i wizerunku scenicznego jest zapoznanie się z historią jej życia. Nie przesadzimy chyba mówiąc, że zyskała popularność, będąc jednocześnie najbardziej aspołeczną artystką na świecie. Sia dała się poznać jako osoba z niezwykle oryginalnym wizerunkiem. Bardzo długo, zarówno na scenie, jak i w wywiadach pojawiała się wyłącznie w charakterystycznej peruce, zasłaniającej praktycznie całą jej twarz. Jak sama wielokrotnie przyznawała, nie chce być sławna, dlatego nie lubi pokazywać twarzy. Ten zabieg pozwala zachować jej dużą dozę prywatności przed widzami, kamerami oraz przed paparazzi. Peruka jest także sposobem na radzenie sobie z atakami paniki, z którymi się zmaga. Ale idźmy od początku. Jak wyglądała jej droga do sławy? Sia Kate Isobel Fuller przyszła na świat osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Australii, gdzie się wychowała i dorastała. Jej rodzice intensywnie działali w sferze artystycznej. Zarówno ojciec Phil, jak i mama, Loini, byli członkami zespołu tworzącego muzykę z gatunku rockabilly, czyli najwcześniejszej formy rock'n'rolla, która powstała z połączenia bluesa, boogie, bluegrassu i country. W dodatku Phil udzielał się w kilku innych grupach muzycznych, a mama była chórzystką i wykładowcą sztuki. I tak, choć muzyczne zainteresowania i talent Sii dały o sobie znać już w dzieciństwie i tworzyła ona muzykę od wczesnej młodości, światową scenę podbiła dopiero w wieku trzydziestu dziewięciu lat. Dlaczego zajęło jej to tak dużo czasu? Jako dziecko inspirowała się stylem muzycznym Arethy Franklin, Stevie Wondera i Stinga, a jako nastolatka w połowie lat dziewięćdziesiątych zaczęła grać koncerty w lokalnych klubach z muzyką acid jazz, kiedy w wieku siedemnastu lat została wokalistką zespołu jazzowo-funkowego działającego pod nazwą Crisp, z którym nagrała dwie płyty. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, mając dwadzieścia dwa lata, opuściła grupę, aby skupić się na karierze solowej. I niedługo później nagrała swój debiutancki album Only See, który rozszedł się w zaledwie nieco ponad tysiącu egzemplarzy. Niestety jeszcze w tym samym roku młodziutka i walcząca o rozwój swojej kariery Sia doświadczyła osobistej tragedii. Musiała bowiem zmierzyć się ze śmiercią partnera, kiedy jej chłopak o imieniu Dan został śmiertelnie potrącony przez samochód w Londynie. Szok związany z utratą wielkiej miłości i żałoby jest czymś, do czego artystka wielokrotnie wracała w swojej twórczości. Nawet dwanaście lat później uczucie do zmarłego ukochanego mocno dawało o sobie znać.
Bo na przykład, jeśli kojarzycie teledysk do piosenki z dwa tysiące dziewiątego roku Soon Will Be Found, to musicie wiedzieć, że to właśnie jemu poświęcony jest klip, w którym użyto języka migowego ze względu na to, że Dan był osobą niesłyszącą. Co więcej, według wielu krytyków muzycznych oraz bardzo oddanych fanów, bardzo prawdopodobna jest teoria, że to właśnie nagła i tragiczna śmierć Dana zapoczątkowała u artystki szereg problemów natury psychicznej i liczne stany depresyjne. Ale mimo kłopotów ze zdrowiem Sia jednak nigdy nie przestała tworzyć. W dwutysięcznym roku zamieszkała w Londynie i podpisała kontrakt z wytwórnią Dance Pool należącą do Sony Music. Rok później ukazał się jej drugi solowy album Healing is Difficult. Płyta zebrała pozytywne recenzje, jednak nie odniosła dużego sukcesu. Sia uważała, że akcja promocyjna płyty była niezadowalająca, dlatego zwolniła swojego menadżera i odeszła z wytwórni. Podpisała kontrakt z innym wydawcą muzycznym, a w międzyczasie nagrywała wokale w różnych kolaboracjach. Została zauważona i była doceniana za twórczość. Potwierdzeniem tych słów jest na przykład statuetka, którą zdobyła w dwa tysiące drugim roku jako przełomowy autor piosenek na gali Australian Performing Rights Association. Dlaczego więc dopiero w dwa tysiące czternastym roku za sprawą szóstego solowego albumu Thousand Forms of Fear i piosenki Chandelier cały świat miał okazję ją usłyszeć? Cóż, oprócz zmagania się z własnym zdrowiem, Sia napotkała sporo problemów związanych z wytwórniami i akcjami promocyjnymi. Jej trzeci album, Color the Small One, promowały single Breathe Me i Where I Belong. Ten drugi miał się znaleźć na oficjalnej ścieżce dźwiękowej drugiej części przygód Spidermana, gdzie w głównych bohaterów wcielili się Tobey Maguire i Kirsten Dunst. Jednak ostatecznie piosenka Sia nie pojawiła się w tej kasowej produkcji z powodu konfliktu z wytwórnią nagraniową. Sukces odnotowała jednak za to dzięki utworowi Breathe Me, który został użyty w finałowej scenie ostatniego sezonu hitu H B O Sześć stóp pod ziemią. I to właśnie dzięki charakterystycznemu głosowi wokalistki w bardzo emocjonalnym utworze serialowy finał zrobił jeszcze większe wrażenie na widzach. Artystka jednak nie miała okazji cieszyć się swoimi dokonaniami, ponieważ niedługo później przeżyła poważne załamanie nerwowe i spędziła w szpitalu psychiatrycznym dwa miesiące. Mniej więcej w tamtym czasie opuściła kolejną wytwórnię, a swoją decyzję argumentowała ponownym niezadowoleniem z prowadzenia kampanii reklamowej i zamieszkała w Stanach Zjednoczonych. Jednak problemy się nie skończyły. Koncertowała, podejmowała różne współprace, ale odsunęła się na jakiś czas od tworzenia muzyki popularnej i skupiła na bardziej alternatywnych dźwiękach. Jak przyznała w później udzielonych wywiadach, wspominając ten okres życia, brała wtedy wszystko, żeby nie zwariować, a to przyniosło coraz większe uzależnienie od napojów wysokoprocentowych oraz różnych silnych używek i leków. W dwa tysiące ósmym roku Sia wydała kolejny album Some People Have Real Problems, który promowała świetna i zauważona przez wielu piosenka The Girl You Lost for Cocaine. I chociaż piosenkarka znów miała problemy z promocją krążka, tym razem przede wszystkim przez swój stan zdrowia psychicznego i zaniedbywanie wywiązywania się z kontraktów, to płyta obroniła się sama. Dotarła nawet do dwudziestego Miejsca amerykańskiej listy najchętniej kupowanych płyt według magazynu Billboard. W dwa tysiące dziesiątym roku ukazał się kolejny krążek wokalistki We Are Born, jednak Sia odwołała wówczas wszystkie zaplanowane koncerty, występy na żywo oraz wydarzenia związane z promocją tej płyty. Jak się okazało, coraz większa popularność okazała się dla wokalistki trudna do przełknięcia, a ona sama była wówczas o krok od odebrania sobie życia. Lata później zdradziła, że napisała list pożegnalny i niewiele ją dzieliło od śmierci, od której uratował ją przyjaciel. W międzyczasie zdiagnozowano u niej nadczynność tarczycy, której leczenie według jej opinii sprawiło, że stała się brzydka. Przeszła wtedy terapię i tymczasowo zakończyła karierę artystyczną. W zasadzie zupełnie odsunęła się w cień, ale nadal tworzyła dla innych artystów. W latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego pisała dla największych gwiazd sceny muzycznej, a magazyn Time sporządził nawet listę blisko osiemdziesięciu utworów, które Sia stworzyła dla innych artystów. Spod jej ręki wyszły wielkie hity, jak na przykład Titanium Davida Guetty, Wild Ones Flo Ridy, Pretty Hurts Beyonce, czy też piosenka Diamonds Rihanny, którą napisała w zaledwie czternaście minut. Aż nadszedł rok dwa tysiące czternasty i wspomniany już przez nas jej szósty album Thousand Forms of Fear, który okazał się ogromnym międzynarodowym sukcesem. To na nim znalazły się takie hity jak Chandelier, Big Girls Cry czy Elastic Heart, do których teledyski zostały odtworzone kilka miliardów razy. Co sprawiło, że tym razem Sia dała radę zmierzyć się z popularnością i to większą niż kiedykolwiek wcześniej? Hmm, tak oto dochodzimy do jej charakterystycznego stylu. Otóż piosenkarka postanowiła wrócić na zupełnie innych warunkach. I tak to wtedy zdecydowała, że nie będzie publicznie pokazywać twarzy. Występowała odwrócona tyłem do sceny lub z wielką peruką. A czy wiecie, że ten pomysł to inspiracja aktorem Shią LaBeoufem i jednym z jego happeningów, kiedy podczas wystąpienia na czerwonym dywanie aktor zasłonił twarz papierową torbą, na której widniał napis mówiący „Nie jestem już sławny"? Cóż, Sia wykorzystała ten patent na dłużej. Co więcej, wtedy też zaczęła swoją współpracę z Maddie Ziegler, tworzącą alter ego piosenkarki, tańczącą w jej teledyskach i podczas występów scenicznych. Świetny warsztat taneczny i pasja Maddie w połączeniu z hipnotyzującym wokalem artystki sprawiły, że powstały pełne dramaturgii wideoklipy, od których trudno oderwać oczy. Z tego też powodu także dziewczynka zyskała wielką popularność oraz wzbudzała zainteresowanie fanów i mediów. Zresztą o Maddie mamy osobny odcinek, do którego karta właśnie Wam się wyświetla na ekranie. Choć od początku ich współpracy minęło już sześć lat, a Ziegler staje się już dorosłą kobietą, ich oryginalny duet nadal ma się świetnie, a Sia nazywa dziewczynę swoim bohaterem. Zdaje się, że udana i wypełniona przyjaźnią współpraca z nastolatką pomogła artystce udźwignąć ciężar rozgłosu i popularności. Sia więcej nie znikła ze sceny muzycznej. Wydała kolejne dwie płyty, This is Acting w dwa tysiące szesnastym i Every Day is Christmas w dwa tysiące siedemnastym roku. Prywatnie wiadomo jednak o niej niewiele. Sia zdarza się otworzyć na problemy i drogę, jaką przeszła, jednak nie prowadzi typowo gwiazdorskiego życia. Jej Instagram obserwuje prawie sześć milionów osób, ale jak możecie się domyślać, artystka prawie wcale nie dodaje prywatnych zdjęć. W zasadzie całe jej social media związane są z jej działalnością artystyczną. Dlatego też nikt przez długi czas nie miał pojęcia, że Sia została mamą.
Jakiś czas temu zaczęły krążyć plotki na ten temat, jednak dopiero wiosną tego roku w wywiadzie udzielonym dla The Morning Mashup Sirius X M piosenkarka potwierdziła ten fakt. Okazało się, że rok temu adoptowała dwóch synów. Wyjaśniła, że ze względu na ukończenie przez nich osiemnastego roku życia chłopcy nie mogli liczyć już na pomoc opieki społecznej i domów zastępczych, więc to ona wzięła ich pod swoje skrzydła. Sia, która definiuje się jako osoba biseksualna, nigdy na dłużej nie ułożyła sobie życia prywatnego. Wprawdzie w czerwcu dwa tysiące czternastego roku zaręczyła się z Erikiem Andersem Langiem, realizatorem filmów dokumentalnych, a później w sierpniu go poślubiła, byli małżeństwem tylko przez około dwa lata. Aktualnie, jak zdradziła piosenkarka, nie ma już ochoty bawić się w randki i woli związki bez zobowiązań, ponieważ przede wszystkim swój czas zamierza poświęcić roli mamy, a teraz również babci, bowiem jeden z adoptowanych młodych mężczyzn doczekał się własnych dzieci. I w ten sposób czterdziestoczteroletnia artystka została niejako babcią bliźniąt. Jak wyznała Sia, bardzo kocha swoje adoptowane dzieci, a jej życie wypełnia teraz sporo radości i poczucie wielkiej miłości. I co ciekawscy myślicie o życiorysie Sii? Wiedzieliście, że piosenkarka przebyła tak długą i ciężką drogę, zanim została międzynarodową gwiazdą? Wiedzieliście, że adoptowała synów i właśnie doczekała się wnucząt? I czy znacie bardziej skomplikowaną osobowość z branży muzycznej? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie subskrypcji naszego kanału, jeśli podobał się wam nasz film. Będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia, cześć!